Cześć! Zaprezentuję dzisiaj węzeł baranie rogi. Różni się on od węzła krowiego tym, że używamy tylko jednej końcówki do zawiązania go. Na początku owijamy dookoła. Tutaj w zależności wokół czego będziemy chcieli zawiązać. Ja zaprezentuję, jak go zawiązać, owijając pierwszy oplot od góry. Następnie na skos powstaje nam jedno przełożenie. Łapiemy i wiążemy coś podobnego do cumowniczego żeglarskiego. Tylko że przekładamy następnie końcówkę przez wcześniej zrobioną półpętlę. Oto węzeł baranie rogi.